Powstanie Polski Pentagon. Tak. Pojawiła się informacja, że powstanie budynek, taki odpowiednik, miniatura amerykańskiego Pentagonu, tylko że w Polsce. I oczywiście to nie jest pierwsza taka chęć, o może tak to powiedzmy, ponieważ już takie pomysły zaczynały się pojawiać w latach dziewięćdziesiątych i co jakiś czas to wraca. I kiedy o tym usłyszałem, to myślałem, że chodzi o ideę i że ktoś pomyślał, że stworzymy nowoczesny, nowy system dowodzenia, zarządzania, taki oparty na tym amerykańskim, chociaż są też rozwiązania innych państw, równie dobre, według niektórych jeszcze lepsze. No, zawsze trzeba dążyć do tego, żeby być lepszym niż to, na czym się wzorujemy, tylko że jak się okazało, nie. Chodzi o po prostu o budynek. Ja oczywiście tutaj jestem bardzo sceptyczny, jeśli chodzi o zamknięcie wszystkich tych odpowiedzialnych za nasze bezpieczeństwo w jednym miejscu. Niektórzy mówią schrony, to będzie na dziesiątki, setki metry pod ziem- metrów pod ziemią, nic im się nie stanie. No ale ja i tak jestem sceptyczny. Jeden budynek, w którym są wszyscy, to lepsza możliwość obserwacji, to niekoniecznie on musi być, zostać zniszczony przez kilka rakiet. Są też inne metody neutralizacji budynku i czy może nawet nie budynku, tylko tych, którzy są w środku. Nie. Myślę, że tu nie chodziło o zamknięcie wszystkich tych, którzy są odpowiedzialni za nasze bezpieczeństwo w jednym budynku. Tutaj raczej chodzi o gest, o symbol, czyli stworzenie budynku i przedstawianie go jako ten najważniejszy budynek w naszym państwie, czy też jeden z najważniejszych budynków, ponieważ tutaj kilka takich budynków o to miano mogłoby mm, rywalizować. Nie. Tu myślę, że będzie budynek, który będzie symbolem, który będzie pokazywał, jak potężni jesteśmy, a i tak w tym budynku będą osoby, które nie będą aż tak ważne, nie będą tak ważące, jeśli chodzi o nasze bezpieczeństwo. Oczywiście to będzie bardziej biurowiec i tak bez tych osób, które będą w nim pracowały, tych, którzy tą papierkową robotę wykonują, no bez tego nic nie działa, ale myślę, że oni będą, będzie ich łatwiej poświęcić. Przepraszam wszystkich tych, którzy będą w nim pracować. A może dla mnie nawet się tam biurko <laughs> znajdzie, żartuję. Może nie do końca. I y, to nie będą ludzie, to nie będzie biurowiec, który nawet gdyby przestał istnieć, albo też trzeba było go szybko ewakuować, będzie to w istotny sposób wpływać na nasze bezpieczeństwo. Wszyscy teraz dążą do decentralizacji, do rozproszenia dowództwa. I to nie może wyglądać tak, że wszyscy siedzą w tym budynku i nagle o, opuszczamy go i dopiero do tych zapasowych centrów dowodzenia rozproszonych się przemieszczamy. Nie. Najlepiej, kiedy to od początku jest rozproszone, to dowodzenie nasze, czyli na przykład w kilkunastu miejscach są ci najważniejsi ludzie, te najważniejsze struktury. One mają bardzo dobrą z sobą łączność, a w razie W dochodzi do dalszego rozproszenia, do dalszego no, zmienienia stanowisk na te zapasowe, na te awaryjne, na te w razie W przewidziane. Więc na początku stwierdziłem, no bez przesady, po co nam taki budynek? Później stwierdziłem, że to ma być symbol i on nie powstanie teraz, tylko za jakiś czas i że to jest oczywiście coś, co nie będzie tak mm, negatywne dla naszego bezpieczeństwa, jak mi się na początku wydawało. Że to będzie coś zupełnie innego, niż na początku sądziłem. No i to jest ten lepszy wybór. Oczywiście teraz pojawia się pytanie, czy jest taka potrzeba w chwili obecnej takie coś budować. Jeśli chodzi o symbole, jesteśmy w tym dobrzy, ponieważ je uwielbiamy. Tylko że taki symbol może się pojawić tylko i wyłącznie wtedy, w mojej opinii, jeśli stworzone zostałyby inne elementy, które na to nasze bezpieczeństwo wpływają w wielokrotnie większy sposób. I tu przepraszam wszystkich tych, którzy woleliby w odpowiednio umieszczonym, z odpowiednim dojazdem miejscu pracować, służyć, z dużymi parkingami, z klimatyzacją, w idealnych, nowoczesnych warunkach, ale dopóki na przykład nasza infrastruktura szkoleniowa woła o pomstę do nieba, jest rozwinięta w stopniu niewystarczającym, żeby nawet zapewnić tym siłom, które posiadaliśmy trzy cztery lata temu, odpowiednie warunki, możliwości szkoleniowe, a teraz ma być więcej, potężniej i nowocześniej, no to tak to nie może wyglądać. To jest zupełnie inny poziom y, potrzeb, niż nam się wydaje. I te wiele miliardów na ten Pentagon nasz, no powinno być wydane na przykład na infrastrukturę szkoleniową, na wyszkolenie instruktorów, stworzenie tej bazy instruktorów, tych miejsc, gdzie to szkolenie się będzie odbywało. Nie mówiąc już o koszarach, o innych miejscach, gdzie ludzie służą i pracują. To nie wygląda wszędzie tak idealnie, jak się niektórym wydaje. Dużo rzeczy jest takich, że aż wstyd. Może tak to nazwijmy. Że my myślimy o tym, wydajemy na to, tutaj to, tamto, siamto, a tu się okazuje, że jak tak schodzimy do tego poziomu, gdzie zwykły człowiek musi w tym egzystować, musi tego używać, no, tu by można dużo słów powiedzieć. Więc pomysł ciekawy, no ale nie dziś. Mamy zbyt dużo innych wydatków i chociaż to będzie świetny symbol, to lepiej stworzyć rozproszony system dowodzenia z odpowiednią łącznością, w tym po kablu, którego się tak łatwo nie da zakłócić, wykryć i przerwać. I to też kosztuje. Do tego stworzyć zapasowy system tych wszystkich elementów naszego dowodzenia i dla tych najważniejszych osób.
Do tego szkolenia, to znaczy infrastruktura szkoleniowa, baza, jeśli chodzi o koszary, o miejsca, gdzie ludzie po prostu służą i pracują. I dopiero wtedy można się zastanowić, gdzie, jaki, jak duży ten budynek wystawić. No ale to jest potrzeba trzeciorzędna. I myślę, że to właśnie było przedstawione, że okej, zrobimy takie coś, tylko że do tego dojdzie za kiedyś, za ileś tam lat. Nikt chyba nie spodziewa się, że to będzie teraz, w tej chwili. Że myślę, że to wszyscy już zrozumieli, że no kiedyś takie coś powstanie. Ponieważ gdyby ruszono z tym teraz, no to jest zbyt dużo innych potrzeb, żeby o takim czymś myśleć. I jeśli chodzi o ten system dowodzenia, zamknięcie tych wszystkich ludzi w tym jednym budynku, może by było wygodnie, może by było fajnie, może by to świetnie wyglądało i może by przetrwali, kiedy zeszliby do tych schronów w razie czego, tylko że no, jeśli budujemy system dowodzenia, to budujmy go od początku taki, jaki powinien być. Tak jak powiedziałem, kilkanaście miejsc odpowiednio zabezpieczonych z odpowiednimi schronami, tak żeby w trudniejszy sposób było naraz się tego wszystkiego pozbyć, plus oczywiście o wiele więcej miejsc, gdzie będzie to wszystko dyslokowane w razie czego. I to musi być dyslokowane nie kiedy już się wszystko zaczęło, tylko zdecydowanie wcześniej. No i takie rzeczy też się ćwiczy. I co ciekawe, takie rzeczy są niekiedy częściej ćwiczone niż na przykład wyjście jakiegoś batalionu w trybie alarmowym. Tu yy, tak, muszę to powiedzieć. Kiedy zaczniemy ćwiczyć na poważnie niektóre elementy, które wpływają na nasze bezpieczeństwo? Kiedy na przykład stwierdzimy, że ok, zaczynamy teraz pracę, żeby w ciągu na przykład dwóch lat dojść do poziomu, że możemy w trybie awaryjnym na przykład po zgłoszeniu tego do tego batalionu sześć godzin wcześniej, z wyprzedzeniem, dwanaście godzin wcześniej, wyjść w trybie awaryjnym całą ilością tego sprzętu, co trzeba, na to stanowisko, gdzie oczywiście ten batalion, czy też jego poszczególne elementy mają się znaleźć, no żeby nie doszło do jego zniszczenia w bazie wyjściowej. I to nie da się tak, że powiemy, zróbcie to. Nie, to potrzebny jest plan. Tu trzeba powiedzieć, że dzisiaj zaczynamy opracowywanie wszystkich założeń, które mają za zadanie umożliwić nam stworzenie warunków, żeby za dwa lata można było w odpowiedni sposób takie coś przeprowadzić. I zrobić wszystko, żeby takie, takie coś się dało. To też jest taki mój konik, żeby takie rzeczy były prowadzone. No a kiedy mówimy o Pentagonie, to może mówimy też o schronach. Gdzie stworzenie tych schronów Gdzie stawianie na to, a gdzie obrona cywilna? Kończmy. Miało być wesoło, więc może kiedyś powstanie, ale w innej formie niż się niektórzy spodziewają, bardziej jako biurowiec, a nie jako miejsce, które będzie gromadzić wszystkich tych najważniejszych, wtedy będzie łatwo ich śledzić i inne rzeczy z nimi robić. A to tak nie powinno wyglądać, więc miejmy nadzieję, że o ile powstanie, to te inne rzeczy ważniejsze zostaną stworzone wcześniej. Bataliony też niech się nauczą, to znaczy dajmy im taką możliwość, ponieważ to nie jest wina tych, którzy tam siedzą, tylko po prostu im się takiej możliwości nawet nie da zrobić. No ale to jest odrębny temat. Czyli w końcu będzie ten Pentagon. W innej formie niż myślimy, bardziej minimalistycznej i tam będą zupełnie inni ludzie niż się niektórzy spodziewają, ale to do tego w końcu dojdzie. Oby doszło do tego po tym wszystkim, co jest ważniejsze od tego. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.